Proszę Państwa, na początek Pani Prezes bardzo dziękuję za ciepłe słowa. Oczywiście współpraca władz samorządowych z zarządem wojewódzkim jest bardzo owocna i ostatnio mieliśmy bardzo często współpracę, szczególnie w związku z obwodnicą. Także bardzo dziękuję za te miłe i ciepłe słowa w imieniu własnym Pana Burmistrza Strugały. Proszę Państwa, jeżeli Państwo pozwolicie, ja odczytam taki grawerton, który ufundowaliśmy, znaczy burmistrz ufundował dla Państwa z okazji 55-lecia Waszych ogródków działkowych. Z okazji doniosłego jubileuszu 55-lecia serdecznie dziękuję i składam wyrazy uznania wszystkim działkowiczom za wkład wnoszony w sumienną pracę przy pielęgnacji i utrzymaniu, a także pięknym, idealnym stanie ogrodu działkowego Kolejarz. Oraz życzę, aby również kolejne dziesiątki lat przynosiły radość i zadowolenie z rezultatów pracy wkładanej w każdą działkę. Dzięki zaangażowaniu pracy działkowców miasto może poszczycić się tak wspaniałym ogrodem działkowym, jakim jest ogród działkowy Kolejarz w Czarnkowie. To słowo kolejarz mi się akurat kojarzy z kolejorzem, więc tak troszkę może przejęzyczyłem się. Wszystkiego najlepszego życzę Państwu i przyjemnej zabawy. Dziękuję.
Czy ja mogę jedno zdanie jeszcze
Dziękujemy, proszę bardzo. Zaraz, ja może zapowiem następnego mówcę. Będzie to radny naszej Rady Miejskiej w Czarnkowie Tadeusz Mendyk, ale jeszcze pani Maria chciała coś dodać.
Chcę Państwu powiedzieć jedną rzecz w uzupełnieniu tych zdań, które powiedziałem, znaczy tych słów, które wypowiedziałem do władz samorządowych. Chcę Państwu powiedzieć, że na kongresie budynku działkowców, w którym uczestniczyli kolega prezes wasz pan Jabłoński i Rysiu Kukawka też, wszystkie ogrody działkowe wielkopolskie rosły w górę, bo nie tylko przyjechaliśmy tam potężną armią delegatów, ale przede wszystkim przyjechali z nami prawie wszyscy parlamentarzyści i przede wszystkim wielu burmistrzów i prezydentów miast. Także to, że mówię te ciepłe słowa do pana burmistrza Strugały i Urzędu Miejskiego, to nie jest tak, że tylko oni. Naprawdę mamy poprawne stosunki z władzami samorządowymi i naprawdę ja się z tego cieszę i mam nadzieję, że władze samorządowe nadal będą wspierały działania rodzinnych ogrodów działkowych.